Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Z tej strony Mateo. Witam was w odcinku z V R. Na początku jakoś tak klatko, tak trochę klatkuję, widzę. No niestety tylko Quest dwa. E, dzisiaj gramy w Ghosts of Tabor. To jest taki Tarkov, tylko że na V R-ze. E, gram oczywiście na P V E, bo gram w to kurde chyba może trzeci raz. Teraz był i tak wipe, więc zaczynam od zera. E, co, gramy na zwykłej mapie Island of Tabor. No i co, i deploy. E, ze sobą wziąłem tylko Glocka i plecak. Mam nadzieję, że resztę rzeczy znajdę. Mm, że coś ubijemy. E, myślę, że odcineczek nie będzie za długi, bo sam nie lubię długo grać na V R-ze, tak jak mówiłem to w odcinku z Army. E, Armę mam nagraną do końca, jeszcze muszę tylko nagrać drugie zakończenie jeszcze fabuły, kampanii. E, ale ogólnie Arma jest skończona, więc myślę teraz nad drugą serią. Właśnie odcinki się w tym, w tym, dokładnie w tym momencie, jak to nagrywam, od wszystkie odcinki się montują. Eee, gdzie my jesteśmy? Kurwa, pierwszy raz tu jestem. Dobra. Eee, jak tu się biega? Którym, czy tu się którymś biega, czy nie? Okej, czyli on sam po prostu biega. Eee, ale ja w ogóle nie wiem, gdzie ja jestem, nie? Tak wam powiem, że ja nawet nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Mamy Gloczka. Gloczek ma pełną, pełny magazynek. Zobaczymy, czy uda nam się coś tu ubić zaraz. Jeżeli nie słuchaj za bardzo komputera jak chodzi, bo niestety no to nagrywam mikrofon, który nagrywa mi głos, jest zbudowany po prostu w MetaQuesta. Eee, więc no nie jest on na pewno świetny, ale myślę, że zbytnio nie odbiega też od mojego mikrofonu, który też nie jest najdroższym na świecie mikrofonem. Eee, dobra, no tu widzimy jakiś budyneczek, więc tutaj sobie możemy podejść. Może tu nikogo nie będzie jeszcze. Tam nikogo nie widzę. Broń przygotowana. Palec ze spustu. Dobra, nie widzę nikogo. Można sobie jakąś latarkę zabrać chociaż ze sobą. Jakaś skrzyneczka. Hmm. Coś tu łazi.
Gib
Okej. Czy ja dostałem? Nie dostałem, okej. Myślałem, że dostałem od niego. Dobra, podchodzimy. Tu nikogo więcej nie ma. Tu kiedyś, kurde, byłem chyba. Jak pierwszy raz grałem w to. Tu nic nie ma, tu jest jakaś skrzynka wojskowa, widzę. Tu może być jakaś brońka. Eee, jest hełm. Eee, jak ja mam go założyć? I on spadł w ogóle. Czy go mam na głowie? Nie. Jeden hełm spadł. To worek jest rzutowy, ale nie mam żadnego tego. Nie mam żadnej kamizelki nawet, ani nic. Jedzonko. Co? No, czy ja wezmę plecak? Wezmę plecak. Pochowamy sobie to do plecaka. Schowaj się. Mam nadzieję, że wy nie widzicie tych takich czerwonych obramówek. Jak... Yy, tu jest ten hełm, nie widziałem go. No, jak ja mam go założyć? Co może? Drugą łapą muszę go założyć. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak ja mam hełm założyć. Także widzicie, że zbytnio nie ogarniam tej gry. Dobra, wiecie co, jebać ten hełm. Zbytnio nie ogarniam gry samej. A... Ale mamy kamizeleczkę z tego ziomeczka. Zobaczcie, mamy kamizeleczkę. Tylko czy ja mogę to przełożyć tutaj? Mogę. Ja ogólnie sam prywatnie preferuję tu niżej mieć wszystko ułożone, ale chyba mi to nie wyjdzie coś. Dobra. Okej, tu mi się trzeci nie zmieści, ale może jak poprzesuwam je na maksa w prawo, może i się zmieści. I się zmieściło. I co mamy S K S-a, tak? Czyli chyba jest dużo amunicji. Nabity, nabity, dobra. No i widzicie, mamy już lepszą brońkę. Tam nikogo chyba nie ma. Eee... Dobra.
Coś się tu ruszyło. Co on tu jeszcze wyrzucił? Nie, to taki kawałek, okej. Podłogi to jest. Tu nikogo nie ma, nie ma. Dobra, wbijamy, lutujemy sobie. Eee, nic stąd nie biorę. Tu jest duża skrzynka, coś może być fajniejszego. Mamy Mosina, nie biorę go. Chyba że w sumie na razie sobie go wrzucę tak. Wiecie? Bo nie potrzebuję mieć... Eee, nie, nie będziemy na górę szli. Dobra. Idziemy przed siebie. Okej. Okay. Powiem wam, że nie mam nawet pojęcia, gdzie ja jestem. Nie mam, nie mam pojęcia, gdzie jest nawet jakiś ekstrakt, cokolwiek. Eee, więc jeżeli ten w ogóle rajd nam się nie uda, to nawet nie będę zły. Nawet nie będę zły. Powiem, że Tarkov to akurat mnie irytuje, jak tam gdzieś zginę czy coś, a tutaj to nawet się nie wiem, zbytnio nie denerwuję na to. Jeszcze taką pogodę trafiliśmy. Kijową. Może chociaż jest jasno. Tam jakby nie wiem, mam wrażenie, że tam jest jakiś budynek, czy co to tak? Czy ja po... No tam jest jakaś wieżyczka. Się przygotuję, bo tam może coś być. I bunkier tam chyba jest, czy coś. Nie, to nie bunkier, jakiś ten, ściana czy coś. Dobra, podchodzimy. Widzę ziomeczka. Okej. Minus jeden. Więcej nikogo tu nie będzie. Sobie popatrzę, co tu jeszcze leży. Eee, magazyn bęben do kałacha. Hmm. Tu może być jeszcze jakaś skrzynka. Ale nie ma nic. Wejdziemy sobie na wieżę do tego ziomeczka. Miał tylko pistolet, miał tylko makarowa, ale to jest jakaś skrzynka fajna za to. Więc sobie lutniemy ją. Jest tłumik. Tylko do czego to jest tłumik? Nie mówcie, że do Glocka to jest tłumik. Nie, no to chyba nie jest do Glocka tłumik. Jest magazynek jakiś. Do czego też nie wiem. Nie wejdzie to jednak? Nie, nie wejdzie. Dobra. Wrzucimy sobie do plecaka to.
Myślałem, że tam, że, myślałem, że tam coś leży jeszcze. Ale nie. Dobra. Czyli mamy jakiś też punkt nawigacyjny, mamy drogę. Możemy drogą iść. Zobaczymy, do czego nas to doprowadzi. Próbuję wypatrywać wrogów, ale nie widzę na razie nikogo. O Jezu, naprawdę nie, nie wiem, jak tutaj ta mapa jest. Jak to wygląda dokładnie. Hmm, skrzynka z amunicją. Okej, mamy jakąś amunicję, to jest amunicja. Dwunastka to do strzelby, to nie chcę. To jest, idziemy przy brzegu. Okej. Okay. Tam jest jakiś mur. Jakaś chyba stróżówka. Eee, Okej. No to są chyba te jakby te laboratoria. Ale to w ogóle inaczej ta mapa wygląda niż kiedyś, jak grałem w to. Dobra, tu się muszę przygotować. Tu może ktoś być. Tak, są to laboratoria definitywnie. Czyli całą tą mapę chyba zreworkowali. Tam ktoś idzie. Ale nie strzelam, bo jest kawałek ode mnie. Czysto, czysto. Czysto, dobra. Jedziemy sobie tutaj, już widzę z szafeczki. Chyba do... Nie, to nie jest taka szafka do otwierania. Sześciu. Do, do Siga Spira. dwadzieścia dwa, dobra. Nie chcę tego. Otworzę, nie otworzę. No to czyli sobie takie trochę gówno tu było. Tak wam powiem. Może jeszcze sobie podbiegniemy tutaj tak na szybko. Tam już widzę jakiś łazi, kurwa.
Dostałem w klatę, kurde. Ale dobra, żyjemy. Jakieś tam questy pobrałem, ale akurat według mnie Tarkov jest lepiej zro- zrobiony pod względem tego, że jest bardziej... Da się bardziej wyczytać tą, te wszystkie questy, to wszystko tutaj, no niestety. O, telefon mi dzwoni, muszę wyciszyć zegarek. O, patrzcie, założyłem hełm. Co to jest? To jest... Nie wiem, co to jest właśnie. Dobra. Dobra, poczekajcie, że tu mnie nikt nie zaskoczył też. To mała skrzynka, ich mi się nie chce lutować. Tu nikogo nie ma, nie ma. Tu są jakieś duże skrzynki. Jest jakiś P M. Tam nikogo nie ma, dobra. Jakiegoś kałaszka znalazł, emeczkę. O Boże, to już mogę powinąć. Sobie wezmę tutaj, weźmiemy sobie to. Czy to w ogóle ma amunicję? Ma amunicję. Fajnie. Hełm, żarcie. A, tu będzie, nie. Tu jest jeszcze skrzynka. Na razie to wiecie, skupiam się, żeby znaleźć w ogóle yy, broń. O kurwa. To jest jak ten nowy z tego, z Tarkowa. Nie wiem, gdzie to jest safety. Chyba tam było safety. Eee, to jeszcze da się pootwierać. Czy co? Baton to ja wezmę. Nie to. No nie to. O, teraz. Batonik. Co ja wyrzuciłem? Tego S K S-a gdzieś wyrzuciłem. Nie wiem nawet gdzie.
No. Latareczka. Wejdzie tutaj latarka? Wejdzie. Patrzcie. Nie, nie, nie na dół. Nie na dół. O. Tu na bok. O, elegancko, patrzcie. Pytanie, gdzie ja tego S K S-a wyrzuciłem? O kurwa, jakiś alarm jakiś wyje. Mm. O kurwa mać. Dobra. Leży. No, tylko Makarowa, ale miał chyba, wiecie co, fajniejszy hełm. O, teraz się założył. Ja sobie tego Makarowa wezmę do łapy. No go tylko nie wiem, jak się z Makarowa. O, dostałem w łapę, ale chyba nie krwawie. Wydaje mi się, że nie. To nie wiem, jak się tego Makarowa. No, tu jest taki ni w tą, ni w tamto ten magazynek. Tutaj też właśnie. Czekajcie. Dobra. Wiecie co, zejdziemy chyba drabiną sobie na dół. Kurwa, żeby tam tylko nie spaść. Dobra. Czy ja to otworzę? Otworzę. Fajnie. Tu jest jakaś skrzyneczka. Makarow. Nie wiem, że one faktycznie pokazuje, jest to jest naboi, czy nie, ale... Jebać to. Nie wiem, czy tam ktoś nie stoi też.
Okej. Pusto. Jest jakaś duża skrzynka. Słuchawki są.
Střelej do jejich skurvených ksichtů!
O kurwa mać. Dobra. Słuchaweczki tutaj są. To założyłem na siebie? Nie. Ale... Muszę hełm wziąć. No nie. Ojejku. Dajesz coś jakoś rozkładać, nie? Co? Wrzucę to sobie do plecaka na razie. Muszę z Glockiem łazić, bo nie mam żadnej broni innej. A może z niego coś wyciągniemy w takim razie. Jakiegoś P M-a. Wiecie co, no weźmiemy sobie to. Dwa razy. Czyli chyba tak do połowy jest pełny. Hmm. Tu jest jakiś chyba kar dziewięć osiem. O, i mamy S K S-a, wiecie? To jebać to. Biorę S K S-a, bo do S K S-a mamy też magazynki. Więc dwa razy. Dobra. Jest przeładowany? Nie. Dobra. Okej. Dobra, wiecie co, ja nawet nie wiem, gdzie są ekstrakty. Nie wiem nawet jak to sprawdzić. Eee, na pewno nie tym. Tym też nie. Okej. Kurwa, wiadomo. Dobra. Weźmiemy przed siebie szukać rajdu. Znaczy szukać ekstraktu. Sorry. Wiecie, jak była lepsza widoczność, chociaż to by było łatwiej już to znaleźć. A tak to dupa. Mówię, że mgła jest. Już tam coś chodzi. Okej. Chce mi się powoli pić i jeść.
No, lecimy w tamtą stronę, może tam coś znajdę. Krwawi to chyba nie krwawi, mi się wydaje. Nie tracę życia. Ale mi się przydało jeść i pić. Widzę, już kolejny ziomek chodzi. Zacznę to bym się schował gdzieś chociaż. Dobra, czasem mam wrażenie, że ja strzelam ślepakami, ale chyba jednak nie. Dobra, dajcie żarcie jakieś. To jest skrzynka. Łyżka. Czy co? To to ja wyrzucę. Łyżka się przyda właśnie do jedzenia. Gdzie jest ta łyżka? Hej, mamy tu jakieś skrzyneczki kolejne. Taśma. Jakiś worek, nie wiem co to jest też. Mamy sześć osiem. To nie potrzebuję tego. Więc ja raczej na razie biorę to, co rzeczywiście jest mi potrzebne i to, czego użyję. On ma kałacha. Bierzemy tego kałacha. Czy coś puściłem? Nie, chyba nie. Okej. Daj na semi. Okej, tu mamy dalej skrzyneczkę kolejną. Okej, nic, nic ciekawego. Mogę to zabrać czy coś? Nie, nie mogę z tym nic zrobić. Wiecie co, położę to tu, zjem tego batona chociaż. Dobra. Coś mi to tam dało, ale niedużo.
Czy muszę biec znaleźć jakiś kurczę ekstrakt, ale ja nie wiem, gdzie one są w ogóle. Wiem, że tam są takie jakby radia, coś, coś tego typu tam jest. Eee, a tu, tutaj to wątpię, że tutaj... Może tu coś będzie. Ja nie pamiętam, jak się, jak się właśnie szuka nawet tych ekstraktów. Jest <clears throat> jakiś ponton, to może i będzie to ekstrakt. Wydaje mi się, że nie. O kurwa, jakiś chłop idzie. Dobra. Dobrze, że go zobaczyłem. Tu nic nie ma, nie ma, dobra. Pewnie tego ziomka zobaczyć, co on tam ma. Oby miał jakieś picie. Miał jakiś napój. Tutaj umarł. Ja no miał, kurde, tylko broń. Stąd pewnie przyszedł. Nie byłem? Nie, nie byłem tutaj. Podobnie wygląda, wyglądające miejsce było po drodze. Nic ciekawego. Tej amunicyjnej to nie będzie żarcia ani picia. Tak? No i już umieram. Już umieram ogólnie. Już dostaję obrażenia. No więc to chyba tak się pożegnamy. Eee, jest żarcie jakieś. Więcej broni niż jedzenia w tym ta, taborze? W tabor? Tabor, tak. Tam jeszcze kolejny ziomek. Nie wiecie co, przed kolejnym odcinkiem to ja po prostu sobie ogarnę jakąś mapkę, popatrzę, jak to wygląda, gdzie są jakieś ekstrakty i tak dalej. Bo tak to ja będę umierał. No ja dostaję obrażenia cały czas. Bo ja nawodnienia nie mam. O. I tak się właśnie zakończyło życie. Z S K S-a dostaliśmy dwadzieścia sześć minut rajdu.
Siedmiu zabiliśmy. Dalej sześćdziesiąt dwa metry. S K S-a. Dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. Wrócimy sobie do Safe House'a. Jeżeli się podoba, jeżeli byście chcieli więcej takich filmów, bo ja nie wiem, czy to wam się spodoba, taki film. Jeżeli byście chcieli więcej takich filmów, to po prostu piszcie, że chcecie i będziemy myśleć coś dalej nad tym. Eee, dlatego tego komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Jeżeli już subujecie, to kliknijcie dzwoneczek, żebyście nic nie ominęli. Ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja idę myśleć nad nową serią na kanał. Choć pewnie już będzie jakaś seria na kanale, jak to oglądacie, ale idę myśleć nad nią. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i hej.